W A W S-ie wiele rzeczy tak naprawdę jest high availability, ale nie do końca. Jeżeli by popracować trochę dłużej, to okazuje się, że wiele awarii w A W S-ie spowodowane było tym, że nie każdy jego komponent jest rozproszony po całym świecie. I tak było do tej pory z tak zwanym S T S-em, czyli serwisem odpowiedzialnym za wręczanie tokenów bezpieczeństwa. Jeżeli kiedykolwiek logowałeś się do A W S-a, to musiałeś skorzystać z tej usługi, żeby taki token dostać. Ten token był rozdawany przez serwis zlokalizowany w regionie North Virginia. I jeżeli tam była awaria, to była awaria na całym świecie. Wielokrotnie można było się o tym przekonać, jak nie działało uwierzytelnianie, nie działały tokeny M F A i tym podobne. Teraz ma się to zmienić i domyślnie S T S serwowany jest z regionu lokalnego. Nic nie trzeba zmieniać w konfiguracji, a więc jest to bardzo fajna zmiana, bo z automatu będziemy mieli łatwiejszy dostęp do A W S-a w przypadku awarii na przykład w Stanach Zjednoczonych. Szkoda, że to ma miejsce dopiero po takim czasie, ale lepiej późno niż wcale.